Witajcie w Smak Sztuki. Dzisiaj jak zawsze zapraszamy do nas na degustację herbat albo kaw. Dzisiaj mamy degustację herbaty zielonej sencha ananas cytryna i ona znajduje się tutaj w termosie. Także zapraszamy, przybywajcie, a ja Wam opowiem, jak smakuje. Najpierw zobaczmy napar. Napar herbaty wygląda tak. Była parzona temperaturą 80 stopni, maksymalnie 3 minuty. Używaliśmy do tego timera, a listki wyglądają przed zaparzeniem w ten sposób. Jest dużo trawy cytrynowej w tym suszu oraz ananas, kawałki ananasa. No i pyszny aromat właśnie taki cytrusowy. No, bardzo smaczna. Zresztą sprawdźmy, jak smakuje, opowiem Wam za chwilkę na degustacji. Ta zielona herbata sencha ananas cytryna, którą dzisiaj degustujemy, to jest taka propozycja dla osób, które lubią słodkawe smaki i lekko cytrusowe. Susz jest właśnie taki charakterystyczny dla herbaty sencha, czyli właśnie taki, listki są podłużne i charakterystyczne, właśnie takie podłużne. Natomiast jak smakuje? Posłuchajcie, jak smakuje. Parzona była krótko, czyli 3 minuty i właściwą temperaturą wody, czyli 80 stopni. Dzięki czemu nie ma goryczki w sobie i to jest bardzo sympatyczna sprawa. Jest wyczuwalna w smaku, w pierwszym posmaku właśnie nuta ananasa i taka słodycz. No ja wiem, co jest w składzie dokładnie, więc powiem Wam, jest ananas kandyzowany, więc ten ananas kandyzowany tutaj właśnie daje taki posmak słodki. Przyjemna, orzeźwiająca i lekko słodka, ale nie bardzo słodka, nie bardzo słodka. Natomiast mnie najbardziej w tej herbacie odpowiada, że nie jest gorzka. No, była parzona właśnie tą temperaturą 80 stopni. No i przede wszystkim odcedzone zostały listki po 3 minutach, dzięki czemu nie zgorzkniała. A Wy jak parzycie herbatę zieloną? Opowiedzcie pod komentarzem. No i zapraszam na kolejne filmy z naszej herbaciarni oraz pod filmem będzie zaproszenie do kompendium filmowego. Jeśli chcecie udział w przygodzie wziąć udział i przyjść do naszej herbaciarni i opowiedzieć o tym, jak smakuje herbata albo kawa, którą otrzymacie w niespodziance, no to zapraszam, wykupcie bon online w naszej herbaciarni i przyjdźcie, a wszystkie szczegóły pod linkiem. Zapraszam. Zacznij pić dobre herbaty.